Z jakich kadzideł ta wań się rozlała, to z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie.
Kto był Aliną, a kto Goplaną, kto Kirkorem, a kto tytułową Balladyną. Wszystko to wyjaśniło się w sobotę 5 września 2020 roku w eleganckiej przestrzeni placu Zygmunta Brodowicza w Choroszczy. Tu, podobnie jak w całej Polsce, odbyło się już 9. Narodowe Czytanie.
Od samego początku włączamy się w akcję Narodowego Czytania. Dzisiaj ze względów sanitarnych oczywiście na zewnątrz, więc wszyscy, którzy tu przybyli, czują się dobrze, ale wszyscy przed kamerami także widzą, że nie jest to łatwy utwór.
Zebrani goście czytali znany dramat Juliusza Słowackiego, ale tego dnia nie tylko dzieło poety, lecz także samego artystę oraz polski romantyzm zobaczyliśmy w nowej odsłonie.
To był uduchowiony poeta, to był człowiek też absolutnie ciekawy, człowiek wielu pasji, tancerz zapalony przede wszystkim, wybitny erudyta, człowiek, który chłonął literaturę, który ją rozumiał, który przetwarzał też pewne motywy, wątki, ale oczywiście tworzył w tych swoich utworach nowej jakości. No przecież nie małpował, nie tworzył plagiatów. Był też człowiekiem, który potrafił liczyć pieniądze, inwestował, tak grał na giełdzie, interesował się, że tunel pod Tamizą wykopali, tak liczył, jaką prędkość statek jest w stanie osiągnąć na morzu. No, był absolutnie niewiarygodny, chłonął świat, tak, ale też był przede wszystkim wybitnie inteligentny, miał cięty dowcip, był ironistą, no, absolutnie niezwykły człowiek.
Narodowe Czytanie wybitnych dzieł literackich organizowane jest w naszym kraju od 2012 roku. Inicjatywa chce zachęcić Polaków do lektury. Czy to się udało? Czy warto czytać?
Wydaje mi się, że w dużej mierze również, gdyby lektura szkolna była trochę inna, to też by <laughs> więcej dzieci czytały. W domu rodzinnym ja na przykład bardzo szybko moje dzieci zachęciłam do czytania, bo czytałam im zgodnie zresztą z sugestią psychologów, żeby czytać dzieciom, opowiadać, czytać od najmłodszych lat. Więc to się też udało, bo jedno i drugie czyta dużo. A w sumie chyba każdy rodzic powinien umieć dotrzeć do własnego dziecka i to jest chyba najlepszy sposób na to, żeby książka również zagościła w domu od najmłodszych lat.
Zarówno dorośli, jak i młodzież coraz chętniej goszczą w naszej bibliotece, wyszukują coraz różniejsze lektury, co bardzo nas cieszy.
W czasach pandemii, w tych czasach, gdzie praktycznie wszystkie inicjatywy przeniosły się do internetu, książki na pewno pomagają. Naszym czytelniczkom i czytelnikom bardzo brakuje wolnego dostępu do księgozbioru. Mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogły umożliwić korzystanie ze swobodnego korzystania z półek i książek.
A tymczasem zachęcamy do udziału w zajęciach, czy to dzieci, zajęciach bibliotecznych, czy zajęciach wszelkiego rodzaju w MGCKJ, taneczne, plastyczne, muzyczne.
Potwierdzamy, czytanie to wyjątkowa podróż w takie światy, w których może nigdy realnie nie zagościmy, ale za to realnie możemy sięgnąć po książki, zarówno te tradycyjne oraz wydawane w nowych, elektronicznych postaciach. Zapraszamy i gorąco zachęcamy.